Z tej strony The Sister.
Tak, The Sister.
Dzisiaj jest pierwszy filmik na naszym kanale.
Tak.
Mamy też nasze osobne kanały, możecie wpaść. I dzisiaj witamy Was Sister Tag. I na wstępie chcemy Wam powiedzieć, że filmy...
Tak. Filmy będą rzadko, dlatego że tak często się dokładnie nie widzimy.
No właśnie. Więc...
Zaczynajmy!
No właśnie. Pytanie pierwsze.
Tak, oczywiście pozdrawiamy Animkę Neko i poczekaj.
Sandra i Adriana.
Tak. Które nam przysłały pytania.
Dobra, więc zaczynajmy.
Dobrze, pierwsze pytanie. Poczekaj, to jest...
Ty masz tam na górze, czekaj, ja przytrzymam.
Tak, właśnie. Tak, muszę tutaj przesunąć. Dobra, więc zaczynajmy. Poczekaj, o tak. Która jest starsza?
Ja.
Tak.
Adriana. A ogólnie to Adriana 18 i Bliriaka, więc Adriana 18 jest starsza.
No. Tak. Drugie pytanie. Wasz ulubiony film? Ty pierwsze. Ja nie mam chyba. W sumie nie wiem.
W sumie to chyba Harry Potter.
Aha, u mnie nie wiem.
Nie wiem. Chyba Harry Potter.
Bym się musiała zastanowić, ale nie wiem.
No.
Dobra, przejdźmy do kolejnego. Macie wspólny ulubiony przedmiot?
WF.
WF, tak. Dobrze, okej.
Pytanie czwarte.
Tak. Wymarzona praca.
Odpowiedz mi, jakie ja bym chciała, ja odpowiem tobie, jakbyś chciała.
Dobra. Nie wiem.
Ja też nie wiem.
<laughs> Dobra.
No dobra, może wiem, ale mam dwa.
No, mów.
No nawet i trzy.
No.
Piosenkarka, aktorka, sportowie, koszykarka i ten youtuber.
Dobra. No,
I ty też.
no, to przejdźmy dalej, tak. 5. Poczekaj, o Jezu, sorry. Zły klawisz naciskałam. Dobra. Więc 5. Co cię najbardziej denerwuje w drugiej osobie? Tak. Mnie w niej denerwuje to... <laughs> Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
Mnie, ej, ale nie chcę cię tutaj obrazić.
Spoko.
Mnie to denerwuje, jak ma zły dzień, że kurczę się na wszystkich wkurza i kurczę obgaduje tą jedną osobę. Tak, nie odzywaj się do niej, ona jest głupia itp. I to mnie w niej wkurza.
<laughs> No nie. O Jezu, dobra. A mnie w niej wkurza.
Brat.
<laughs> No brat tak, ale to nie ty.
Nie wiem.
Dobra, pytanie szóste.
Dobra, szóste, to czekajcie. Przewinę troszkę. O Jezu, się znowu.
A i sorry, no, ogólnie za troszeczkę, no, nieważne.
Tak, tą kamerkę.
Ojej, muszę zmienić.
Dobra, 6. Ulubiona piosenka.
No to chyba Alan Walker Alone.
Twoja? A u mnie poczekaj.
Nicorette dla ciebie pragnę żyć. Prawda?
Nie wiem, ja dużo piosenek lubię, ale tak najbardziej chyba...
Ja będę twym aniołem. Za twój uśmiech milion gwiazd.
Dobra. Moja ulubiona piosenka to... Poczekaj. Tu i teraz.
Zmontujemy to i napiszemy, ale fałsz XD. <laughs> Nie, serio napiszmy.
<laughs> Nie, no, oczywiście żart. No dobra, może tak być.
Więcej wyświetleń.
XD.
<laughs>
Dobra, siódmy. Na ile procent od 0 do 100 ją lubisz? Na 99.
99.
Tak, niektóre rzeczy mnie wkurzają, sorry.
Ósme.
Tak, ósme.
A ogólnie mamy 20 pytań.
Tak. Czy macie takie same ubrania? Tak. Tak, niektóre mamy, tak.
Niektóre mamy takie same.
Albo przypadkowo, albo kupowałyśmy specjalnie sobie.
No właśnie, przypadkowo to mamy sporo nawet.
No, dobra. 17 weźmy.
Tak, bo ja mam, ona ma tutaj pisała właśnie, bo druga osoba pisała i tak się właśnie podobno zmówiły.
Tak, czy coś takiego właśnie.
No i dlatego jest 17.
Tak, bo zrobiły 20 pytań. Albo właśnie nie wiem, czy to drugie konto to nie jest jej, ale dobra. Która bardziej lubi chodzić do centrum handlowego?
O fuck, nie wiem.
Ja też nie wiem, ja bardzo lubię.
Ja bardzo lubię sobie kupywać jakieś, co chcę.
No ja też.
A nie kurczę po jakieś ciuchy dla brata.
No właśnie.
Majtki, tyle.
<laughs> No i te rzeczy.
Skarpety.
Słuchajcie.
<laughs> Dobra, dalej.
Tak, dalej. 19. Opisz drugą jednym złym słowem.
Denerwująca.
Też ten muszę inne. No właśnie. I to jest problem. Wkurzające?
Serio?
No, czasem mnie serio wkurzasz. Tak mam cię już dość, że się wkurzę na ciebie.
No mówiłam, masz zły dzień i dlatego się wkurzysz.
Tak.
Dobra.
Dobra, więc...
Następne pytanie.
Tak, zaraz przyjdziemy do was. Okej, jesteśmy.
I teraz czytamy od Sandry i Adriany.
Tak.
Już?
Są słowa.
Mogę zaczynać?
Tak, możesz zaczynać.
Dobra, pytanie dziewiąte. Najlepsze wspomnienie. Najlepsze wspomnienie moim zdaniem było, jak pierwszy raz pojechaliśmy nad morze.
Sorry.
Do Gdańska. Do Gdyni i no. Tam w tych drewnianych domkach wtedy.
Nie pamiętam tego.
Nie pamiętasz?
Nie.
Ale to było najlepsze wspomnienie. Moim zdaniem to było najlepsze wspomnienie.
Aha.
Albo jeszcze, jak byliśmy w takim jakby w takim parku zabaw, tam gdzie były takie kule kolorowe, domki, samochodziki takie dla dzieci. To były nasze najlepsze wspomnienia.
Serio, ja tego nie pamiętam.
Nie?
<laughs> Mam krótką pamięć.
Dobrze, to teraz pytanie 10.
Dobra. Tak.
Wasze ulubione kolory. Biały i miętowy.
U mnie jest biały. W sumie mam kilka.
I morski masz ulubiony.
Tak, lubię tak morski, biały, czarny i miętowy też lubię bardzo.
Pytanie 11. Jakbyście wyjechały razem, to gdzie by to było?
Oj, sorry. Coś przyszło.
I tego za bardzo nie uzgodniłyśmy, ale odpowiemy wam je teraz.
Tak.
Kurczę.
Może na jakieś morze. Ja bym sobie pojechała.
Ale może za granicę.
Tak.
3, 4. Musimy odpowiedzieć. Jak odpowiemy to samo, to będzie git.
Co? Ja nie wiem, ja nie znam żadnych morzy za granicą.
Nie znasz na przykład Włoch,
A są tam?
Grecji.
<laughs> Dobra.
Dobra, 3, 4. Grecja!
No, ja też w sumie. Nie wiem czemu.
Ładnie tam jest. Albo do Włoch, bo tam jest dobra pizza.
Ja nigdy nie mam. Ja jeszcze jakbym gdzieś chciała pojechać z nią.
Ze mną oczywiście gwiazda.
Tak. <laughs>
Jak gwiazda dla was.
No to na jakieś baseny takie.
Park wodny jakiś.
No, ostatnio byłam, było super.
Dobra. Pytanie 12.
Tak.
Opisz jedną jednym słowem. Czyli dobrym takim, no.
No teraz ty.
Ty pierwsza.
Dobra. Miła.
Dziękuję. Pomocna.
Okej, kolejny. Przesuń sobie.
Wsio.
Kamera się odsuwa XD. Przesuń.
Sorry za powolne ruchy, ale...
Tak, się uczę obsługiwać laptopa.
Nie no, nieprawda.
<laughs> Dobra.
A, i tu jest poprawione. Widzisz?
Tak.
Dobra. Pytanie 13.
13.
Która szykuje się dłużej rano?
Nie wiem. Mi tak schodzi niecałą godzinę.
Mi gdzieś 20 minut.
Aha, bo ja muszę... Bo zanim się ubiorę, zanim zejdę na dół, zanim się spakuję, ale to nie.
Ja się pakuję drugiego dnia na wieczór.
Ja nie. Bo mi się nie chce.
Moim zdaniem jest lepiej.
Też tak uważam, ale mi się nie chce.
<laughs> Bo to taki leń.
<laughs> Tak.
<laughs> Za przeproszeniem.
No ale za wszelką cenę nie chcę się spóźnić do szkoły.
Serio.
No.
Mój brat ogólnie, który ma kanał na yt, link w opisie może.
Tak. Do wszystkich kanałów. Naszych oczywiście.
Do jego no.
Do naszych i jego.
Oczywiście w opisie mogą być błędy orto, a więc się tym nie przejmujcie.
Tak.
Dobra, więc on ciągle chce się spóźniać do szkoły.
Serio?
No, wiesz, jak on wolno chodzi? O tak.
Stawię tu trzeba ślimaka.
No. Dobra, pytanie 14.
<laughs> Dobra. Tam żółwia. Tak.
Ulubiona książka. A ja wam coś pokażę.
Tak. To. To nie książka.
Na kanale u mnie właśnie będzie odcinek. Radzę zobaczyć, już niedługo, dzisiaj powinien być, ale ten film jest wstawiony, kiedy ten film już jest na kanale.
Tak. Tak.
No.
Więc panicie.
Będą śmieszki, heheszki, więc będzie fajne.
Tak, bardzo zabawne. Tak, tak, tak. Dobra.
Dobra, pytanie 15.
Kolejne. Tak.
Czy macie fiszki, deskorolki?
Zaraz się widzimy. No.
No, mamy.
Tak.
To jest moja, a to Bliri.
A to moja.
Adriana 18 Bliria.
XD. Okej, już jesteśmy. Kolejne pytanie. No już przez...
Dobra. Pytanie 16. Ulubioni aktorzy piosen itp. Na przykład piosenkarze, sportowcy.
Sylwia Przybysz.
No, Sylwia Przybysz, Artur Sikorski, który jest aktorem i piosenkarzem.
Tak. No. Tak.
I
O wiem, Alvaro Soler.
ja tak trochę przychodzę w Arianę Grande, tak nie wiem czemu, ale jakoś Ariana Grande.
Mhm.
Ale tak troszkę.
No dobra, kolejne pytanie. Nie, które? 18, tak?
18.
Ulubione?
Ulubiona atrakcja! No oczywiście park wodny.
Tak, no, to super.
Park wodny albo park linowy.
Tak, o no. Tylko szkoda, że jest zimno.
I mokro.
Bym najchętniej, no właśnie, mokro, zimno.
Dobra, i już ostatnie pytanie, niestety.
Ostatnie pytania. Tak.
Pytanie 20. Ulubiona rasa psa, kota itp.
Kota to w sumie nie wiem.
Ja też nie znam bardziej rasy psa.
No tak, ja bardzo lubię. Ja też, Bernardyny i Shih Tzu, poczekajcie. Mój mały szczeniaczek. <laughs> Słodziak. Kenduśka.
To tak, moja ulubiona rasa psa to Bernardyn. Bernardyn, taki sznaucer połączony, no mieszany z pudlem, coś takiego.
No.
I jeszcze labradory.
Okej. A mój to Bernardyn i Shih Tzu takie. Kotów za bardzo nie znam.
No. No i Shih Tzu też ładny.
Tak. Dobra, to zaraz się widzimy znowu. To już koniec. <laughs>
Pierwszego filmu na naszym kanale.
Tak, więc do kolejnego odcinka.
Pa!
Pa!